Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Pewnie teraz pytacie się, zadajecie sobie pytanie, czemu nie było odcinka w sobotę, niedzielę, poniedziałek, wtorek, środę i czwartek. No, niestety nie miałem czasu. Ale dzisiaj zagram sobie w Soult Knight, bo piątek. No, niestety bez Bartka, chociaż nagrałem z nim, ale niestety odcinek. Skąd ja mam królicze uszy? Mam królicze uszy. I właśnie wszedł już update wielkanocny i wszyscy tu mają uszy. Czemu? Nie, sprzedawca nie ma. Ale cała reszta ma. Tu jest jakiś stół. E, zablokowałem się? Ksiądz też nie ma. Ona nie ma. Wszyscy, którzy mają czapki, nie mają. Mam tu jakąś roślinkę. Co to króliczki? Patrzcie! Króliczki! Mam króliczki! Króliczki ze mną teraz chodzą. Patrzcie! Ale słodkie. Króliczki, chodźcie, idziemy z króliczkami. Króliczki idą ze mną. Chodźcie, króliczki. Ale fajne. I zaczekajcie, zrobię krótkie cięcie. I dobrze, już po krótkiej przerwie króliczki idą z nami, zapraszam. Weź. Mam nadzieję, że króliczki będą z nami, bo króliczki są... Naprawdę, <laughs> ale nie, nie, nie ma króliczków, ale mapa jest bardzo śmiesznie zrobiona. Co? Czemu my z jajkami walczymy? Co? Wy to widzicie? To jest, wiem, że to jest tego wielkanocny update, ale, ale nie no, tak na serio, jajka. Czemu? Ja, ja nie chcę walczyć z jajkami. No powiedzcie, kto, kto by chciał walczyć z jajkami? No ja na pewno nie. Yy, zablokowałem się, to chodźmy do wykrzyknika mana. Teraz mi się nie przyda, to pójdę tam później. Skrzynka! Mam silny łuk. Niech będzie. To manę sobie weźmy. Jej. Yy, I łuk. Nie wiem, czy on jest aż taki si- To są grzyby. To jest grzybek. Halo, ja chcę grzybka. Dobra, gdzie idziemy? Tutaj. Pyk, <laughs> jajecz. To jest wielkie jajko. To są yy, zamiast tych leśnych potworów, bo te leśne tylko miały łuki.
Grę możecie sobie ściągnąć w sklepie Play na przykład. Jest darmowa i jest fajna. Ten <laughs> update szczególnie. Ciekawe, czy są też jakieś ukryte jajka, tak jak w Pigcrafter. Wczoraj miał się pojawić odcinek z Pigcrafter, no ale czasu nie znalazłem niestety. Dobra, czysto. Idziemy. Skrzynka? Jej, tu, tu chyba też skrzynki nie zebrałem. Nie? No właśnie. Eee, dobra, idziemy. Ten, ten grzybek podejrzanie wygląda. Strzel w niego. Dobra, wystrzeliłem. Strzała została w grzybku. Ciu, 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 ciu. Nie, ale ja naprawdę nie chcę bić się z jajkami. Jajka są... No... Jeszcze to są pisanki. Właściwie mają jeden kolor, więc nie wiem, czy te jajka można nazwać pisankami. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Nie wiem, wszystko jakoś mi tak nie pasuje, ale wziąłem to jakoś tak. Potki, nie. Mamy wszystko full. Jeśli ktoś nie oglądał pierwszego odcinka, to on był z Bartkiem. O, teraz już nie ma jajek. Czemu oni jajkami nie są? A tu mamy jakieś inne jajko. To jest dzik. A to nie wszystkie się zamieniają chyba. Nie no, ci się zamienili. Czy jakiś błąd? Czy się... Nie, wszyscy się nie zamieniają chyba. Nie wiem. Pierwszy raz gram w tym update'cie. Dzisiaj się chyba pojawił. Ja nie chcę bić się z jajkami. Tak naprawdę. No kto chciał bić się z jajkami? Przecież je można <laughs> zjeść. Ech. Ale takie pisanki, pisaneczki. Mam nadzieję, że mnie słychać. Bo czasu już nie znajdę, żeby nagrać, bo nagrałem to o dwudziestej. Dobra, już. Jajko, proszę ginąć. Portal, wykrzyknik czy skrzynka? Wykrzyknik. Mak. Nie chce mi się tego kupować, bo to strata pieniędzy. Wezmę pistolet i będę strzelał we wszystko, co się rusza. A właściwie tu nic się nie rusza. Skrzynka. Co to? Kostur lunarny? Ale fajne. Ciekawe. Dużo tego wypuszcza. Możesz otrzymać całe wzmocnienie, aktualizując coś. Jajeczko! Pisanka. Czyli takie pisanki też można zbierać? Czyli jest coś takiego jak ukryte jajka.
Nie, chociaż ej, to mało bije. Ale czemu to tak mało bije? Nie wiem, czy opłaca się tego w ogóle używać. trzy H P? dwanaście z krytycznego. Eee, dobra, wolę mój łuk. Będę jak yy, Robin Hood z uszami królika. Tylko że ja strzelam szybciej z tego łuku. Nie, nie chcę posągu złodzieja, będę w niego strzelał. Zastrzelę posąg złodzieja. Nie będę kupował tego posągu, bo nie wiem, co mi dają. Jej, kolejny poziom to różdżka. Różdżka. Nazwę tą różdżkę rózga. Chociaż święta już nie, to jakby to nazwać tą różdżkę... Nie wiem, będę strzelał z łuku, łuk jest fajniejszy chyba. Kotek, tu jesteś, kotku. Cześć, to ała. O, mikstura many. Bardzo fajnie, bo miałem bardzo mało many. Miałem tylko osiem. Dobra, co wybrać? Nóż rzeźniczki czy mikstura energii? Mikstura. Ej, działko, działko, działko. Nie! Nie dostałem obrażeń, to fajnie, idziemy. Idziemy stąd. Koteł, chodź. Chodź. O kurde, chciałem go zaatakować. Chodź, koteł. A ma, żęgar. Nie, kot, koteł jest chyba nieśmiertelny. Nie wiem. Uuu, co to? Celność. Eptenta energia sempre q matar un monstro. Co? Dobra, pięćdziesiąt procent zniżki w sklepie. Myślę, że to może się przydać. O, kolejne jajko, a to jest ska... O, hajs. A to jest skamer, to nie, ja go nie chcę, bo on resu- resetuje wszystkie umiejętności. To fajne nie jest. Czemu? Już osiem minut? Wow. Szybko ja... Jezu, co to jest? Czemu to jest? To jest jakiś pod, podwójny silnomag. Czemu? Czemu? Dobra, dokończę go. Mogę użyć różdżki. Ryba. Co tam mi ryba? Dobra, ryba. Co to jest? Czerw pustyni? Okej. Kusza, drewniany młot, mi... Co to jest? Biorę to. Co to jest? Co?
Czyli wszystko obok... To, to jakby jakaś artyleria strzelała. Tak, tak to wygląda. Dobra, wbijamy. Ile to bije? Nie wiem, mogę przez ścianę? A, ma... Nie, many nie mam! O nie, dobra, przechodzimy do walki wręcz. Tak jak Bartek mówił w poprzednim odcinku z Soult Knight, że można podchodzić z bronią i po prostu bić. Git. Ty też. Wszyscy. E, pamiętacie w pierwszym odcinku dzika? Zostawcie słownik. No many nie mam, zniszcz się. Ech, bez many naprawdę jest trudno. Nie, nie. O! Mikstura many! To jest idealnie. Dobra, wchodzę tu. Jezu, to jest wielkie jajko. A, na szczęście jest zamknięte. Yy, naprawdę tam dalej coś jest, chociaż tam nic nie ma? Dobra, strzelamy w to potężne, magiczne jajko. Jezu. Dobra, czerw pustyni. Nie, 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 co za roślinka? Czemu, to, czemu ten czerw bije tylko cztery H P? A, nie, nie da się przez ścianę. Ja, ja tego nie chcę, rozwal to. Chodź dziku, chodź dziku. Jesteś złym dzikiem, tylko te dobre szanuję. Te, te złe są złe też. Czerw pustyni, co to jest? Więc tak czy siak później to wyrzucę, bo to za dużo kosztuje. To jakby artyleria, bo taki, patrzcie, taki Rambo biegnie przed artylerią. <laughs> Dobra, myślę, że za chwilę będziemy kończyć. Z Bartkiem to szybciej szło. Automat, dobra. Idziemy dalej z łukiem. Pewnie za chwilę zginę. Ciu, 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 ciu. Jak zginę, to koniec. Bo pewnie teraz zginę. Nie, no dobra, jest ten wielki tutaj, to on jest silny bardzo. Nie, many nie mam. Ej, dobra, zabiłem go. Fajnie. Ale ja nie mam... Dobra, zginąłem! A więc to jest też koniec odcinka! Znany poszukiwacz przygód. Okej. Koniec odcinka. Zabiliśmy sto trzydzieści dwa potwory. No cóż. I w kolejnych odcinkach, a jeszcze pokażę wam, co odblokowałem.
Mm, chcemy go ulepszyć. Yy, co odblokowałem mm, nie na nagraniu, patrzcie. Tutaj gigante goblin. Trzeba ich po prostu y, zabić. piętnaście, tutaj dziesięć, tutaj dziesięć, a tu jakiś challenge. No. A więc dziękuję, że... Jezu, co to jest? Limbosen. Lubię puszyste zwierzątka. Poczekaj, aż skończy się odcinek. Lubię zapasy. Chcesz się napić? Bądź ostrożniejszy na siebie. Co to jest? Czemu tu jest królik? Halo? Co to jest? Książka. Czekaj. Wampir. Nie lubię pić soku. Mo- Mogę poczuć magiczne osłabienie. Co to? Co to? Inżynier. Muszę... Co? Czemu tu wszyscy zamienili się w króliki? Dobra, a więc dzięki wam za oglądanie i cześć i... Może jeszcze w króliczkach się pożegnamy. U króliczków. Gdzie są króliczki, to pożegnamy się z króliczkami. Dobra. A więc cześć i czołem.